Witajcie! Witam panie, bo chyba też są jakieś panie. Tak mi się bynajmniej wydaje. Słuchajcie, bo tu mi jakaś tarantula wpadła. Gdzieś mi to lata po kabinie.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
I panów oczywiście, i wszystkich. Słuchajcie, znowu mnie jakiś czas nie było. Jakoś nie mogłem się zebrać, żeby coś nakręcić. E, niby niedużo, żeby stojak zamontować. Dzisiaj jesteście troszeczkę dalej na łóżku. Mam nadzieję, że wami nie wytelepie. Że was nie wytelepie. O tak. Ale to się okaże. Słuchajcie, małe zmiany, ale to chciałem... Aha. Dziadki się na rowery wybrali. No tak, ładna pogoda, to można pojeździć. Eee, zmiany u mnie są małe w firmie. Niby nieduże, ale jednak. Ale to zaraz. Najpierw chciałbym się odnieść do jednego komentarza. Pod którymś tam filmem, nie wiem czy ostatnim nawet.
Skręć w drugi zjazd w lewo.
Ktoś mnie się pytał o ceny żywności i tak dalej. W różnych zakątkach Francji. No jedź, bo tak to my nie wyjedziemy. Eee, nie orientuję się, jakie są ceny. No, zbieraj się, zbieraj się, zbieraj. Posiłku. Nie orientuję się, jakie są ceny, powiedzmy, w środkowej Francji.
Jedź na rondo za sześćset metrów.
Gdzieś na północy całkiem. No bo tam na zakupy nie chodzę, także nawet nie staram się wypowiadać i wam głupot nie gadać. Jakie, czy są mniejsze ceny gdzieś tam, czy są większe ceny. Nie orientuję się. Nie mam pojęcia i się nie orientuję. Że ciężka sprawa z tym. Trzeba, nie wiem, kogoś się pytać, kto jeździ po całej Francji. To może by ktoś powiedział jakąś konkretną informację. No ja takich informacji nie posiadam, więc nie będę gadał głupot. O. O, już czekać mi się chce. No nieważne. Także niestety, kolego, nie mogę ci odpowiedzieć na te twoje pytania. Przykro mi bardzo, nie będę wprowadzał cię w błąd. Eee, to jedna sprawa. Druga. No jeżdżę w kroksach, co udało wam się usłyszeć na ostatnim filmie. Czekajcie, może je ściągnę, bo trochę one piszczą.
Za sto metrów jedź na rondo, potem skręć w pierwszy zjazd.
Ale wygodnie mi się w nich jeździ, noga się nie poci. No i tak jakoś, takoś, jakoś takoś się przyzwyczaiłem do tego. Chyba żebym musiał olejem nasmarować, ale olej Nie dość, że jest bardzo drogi, jeżeli już jest w sklepie, a tegoż powiem wam, że no ostatnio nie ma.
Jedź ponad dziesięć kilometrów.
Nie ma w sklepach oleju. Nie ma i chyba nie będzie. Będzie trzeba sobie radzić bez oleju. Oczywiście każdy sobie poradzi. Jakby nie było. No i przechodzimy do konsensusa mojego filmu. Zmiany w firmie. Niewielkie. Zastępuję jednego kierowcę. W sumie robię ta sama firma, jak już widzicie, bo ta sama ciężarówka. Miałem w planach zmienić, ale na razie po prostu muszę odczekać swoje. Zobaczyć. Na razie nie zmieniam, ale nigdy nie mówię nigdy, bo to różnie może być. Nieważne. Na razie tutaj pracuję. Jaka zmiana? Kierowca, który w sumie generalnie dziewięćdziesiąt procent ładuje się na dwóch takich firmach jakby. One są obok siebie, powiedzmy kilometr. Dzisiaj wyjątkowo przed chwilą się załadowałem na tej lepszej firmie. Jest czyściej, schludniej, nie w ogóle. Na tej drugiej ładuje się praktycznie od trzech tygodni. Klienci tam, bo już na betoniarnię nie jeżdżę, klienci, do których jeżdżę, no to no nie można porównywać też do cementowni, bo tam na cementowniach to zawsze jest burdel, bałagan, syf, kiła i mogiła. Tutaj, do których jeżdżę klientów, tego nie ma. Ale żeby nie było tak kolorowo, że jest ładnie, pięknie, niestety załadunki wyglądają trochę gorzej.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Zwłaszcza do jednego klienta, jak się ładuje produktem o oznaczeniu D C osiem B. On jest jakiś spulchniony. Normalny produkt D C osiem. Oczywiście wam to nic nie mówi, no ale powiedzmy, że taki sam produkt mieści się bez problemu w tym cementowozie, którego ciągnę. To znaczy się Renata ciągnie. E, mieści się normalnie. U góry nie zostaje praktycznie nic. Jakiś pyłek. U góry mam pistolet na powietrze. Także lekko psik psik i jest wszystko czyste. Ten drugi produkt z końcówką B, niestety on jest jakiś, nie wiem, napakowany, spulchniony, nie wiem jak to nazwać, ale on się za bardzo nie mieści w tej cysternie.
Nie dość, że trzeba z wagi zjechać, przejechać kółko, hamować, przyspieszać, jakieś manewry robić, żeby on się lekko ubił, żeby jeszcze go troszeczkę więcej weszło, to i tak nie bardzo on się chce mieścić tam. No i oczywiście u góry na silosie schodzi taki lej, no zostaje dużo tego. Pół biedy, jeżeli jest sucho i nie pada. Co innego jak pada, jest mokro i w ogóle. Co to dzisiaj? Dzień rowerowy tutaj się zrobił. Także tego produktu zawsze jest mnóstwo. Kilka, kilkanaście nawet kilogramów. Także cała moja cysterna, znaczy którą ciągnę, Renata ciągnie, e, ciągnik siodłowy, wszystko jest białe. Nie ma tak jak na niektórych cementowniach, że jest brama, przez którą się przyjeżdża. Psika wodą z każdej strony i, i myje cały zestaw. Tutaj przy wyjeździe to tylko myją opony.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Przejeżdża się przez taką ala myjkę śmieszną. Są tylko opony. Ale opony to nie wszystko. Także co do klientów na plus, co do załadunków na minus. Sraczka wielka. Wolałbym chyba jeździć do tych starych klientów, to znaczy się na betoniarnię i tak dalej. Bo nie wszystkie są jakieś tam strasznie złe, no ale się zdarzają. No ale znowu załadunek jest czystszy i w ogóle. Na razie tutaj zostałem rzucony. Nie wiem, czy to za karę, czy w nagrodę. Nie mam pojęcia. Nie będę wnikał, no ale robotę trzeba zrobić. No i taka to jest zmiana. Ciepło się robi. Zobaczyć nie zobaczycie, ale codziennie trzeba myć szyby. Nawet wycieraczek nie używam, eee, bo to szkoda płynu i w ogóle zachodu. Szyba wygląda wtedy jeszcze gorzej. No ale wieczorem trzeba wziąć szmateczkę i ogień. Pełno robali na szybie. No ale takie uroki są ciepłej pogody. No i chyba tyle z moich zmian, z tego co się dzieje. No co, święta były, już jest po świętach, trzeba dalej pracować. W tym roku nie spędzaliśmy w domu, jak zawsze. Wyjechaliśmy sobie. Że wydaje mi się, że było coś innego, czy coś lepiej. Też nie mi się wypowiadać. Dzieci były zadowolone, najważniejsze. No i krótki tydzień mamy, bo to wtoreczek. Oczywiście się zakręciłem w pisaniu takich rozliczeń tygodniowych, gdzie się ładuje, gdzie się rozładowuje. Jedź, czaić się, pies najeża.
Także, także trzeba było zmienić papiery, nie kreślić, tylko zmienić, żeby to miało jakiś wygląd.
Przekroczyć dozwoloną prędkość.
No i co, jedziemy dzisiaj do drugiego klienta. Się dmuchniemy, się wrócimy, bo raczej już się nie załadujemy. I tyle. Fajrancik dziś. Daleko nie mamy, pięćdziesiąt kilometrów. Generalnie klient nie jest daleko. Kawałek ujebkami. Za chwilę wjedziemy na nacjonalkę kawałek, lądówkę, czy jak zwał, tak zwał. Parę za szybko jadę. E, później autostrada i będziemy. Się dmuchniemy. No i tyle, wrócimy. Kolacja, kąpiel. E, zobaczymy. Może coś się jeszcze wymyśli. Sprzęt wędkarski mam, ale jeszcze nie miałem okazji nigdzie połapać. Ale już jest w razie czego. Jak się uda zatrzymać gdzieś nad fajną wodą, można iść na rybki. Siedzieć, odpocząć. No i chyba tyle. Że widzicie, nic nie skrzeczy. Mam nadzieję, że wami nie telepie. Trochę daleko mam do kamery, żeby ją teraz ustawić. Już bardzo prawo, lewo, lewo, góra, dół. Jak ustawiłem, tak jest. No ale chyba się tak aż nie kolebota. Może jest bardziej na materacu amortyzacja. Także może już tam zostaniecie. Ewentualnie troszeczkę bliżej do mnie, żebym mógł ją sięgnąć, ściągnąć i wyłączyć. Oczywiście, wiecie, szybki ruch, szybka strzała. Tyle, nie będę was zanudzał, nie będę głupot gadał. Za bardzo na razie nic ciekawego się nie dzieje. Bynajmniej u mnie. Gdzie indziej to tak. U mnie się nic nie dzieje. Trochę zmian. Może się w końcu zbiorę, żeby coś wam nakręcić, załadunek czy coś tam. Ale to muszę mieć jakieś natchnienie. Na razie mamy okres, mój okres przedmiesiączkowy, także nie mam ochoty na razie na nic. Jak się zbiorę, to zaczniemy dalej wam nagrywać. Może ciekawych innych klientów wam pokażę. Są lepsi, gorsi, a roboty trzeba robić. Tyle! Macie pytania? Pytajcie. Postaram się odpowiedzieć. Nie obiecuję, ale postaram się. Albo w filmie, albo gdzieś tam. No na tym Y T.
Postaram się wam odpowiedzieć. No, jeżeli chcecie, to chętnie zapraszam. Tyle, dobra, bo zaczynam w kółko gadać to samo. Znowu kuźwa będę gadał przez piętnaście minut, a nikt tego nie będzie oglądał. Postaram się, postaram się to wrzucić jak najszybciej. Pozdrawiam. Miłego dnia, tygodnia. Weekendu majowego niedługo będzie długi. Odpoczywajcie, korzystajcie z życia, bo nie wiadomo, jak to będzie dalej. Władek szaleje, także różnie może być. Tym oto akcentem żegnam się z wami, tym paluszkiem, widać go. Palec grzebalec. Pozdrawiam.